Cześć, słuchajcie, jestem właśnie w drodze do Poznania, a konkretnie do miejscowości Robakowo, gdzie znajduje się firma, która specjalizuje się typowo w odbudowie, w remontach BMW e9. Jadę tam przy okazji, ponieważ mam w bagażniku felgę mojego znajomego, mam dostarczyć ją do właśnie tego warsztatu i zobaczyć postępy prac bmw e9 z okolic Częstochowy. I sam jestem ciekaw, jak to finalnie teraz wygląda. Widziałem auto, kiedy było polakierowane, natomiast chłopaki z Robakowa właśnie to auto składają, uzbrajają. Wiem, że praktycznie jest już na finiszu. Być może to auto dzisiaj mi odpalą. No i mega się cieszę. Zobaczcie, jak to auto teraz wygląda. I to jest auto, które chciałbym Wam w tym roku właśnie przedstawić w wywiadzie. Także będzie naprawdę fajna e9, która pojawi się w tym roku na polskich drogach. Zobaczcie to koniecznie. Dobra, słuchajcie, jestem już po wizycie w Robakowie, dokładnie w firmie Cars by Linke i muszę powiedzieć z pełną odpowiedzialnością, że ta firma to Mekka, polska Mekka bmw e9. Naprawdę chłopaki robią co najmniej kilka e9 w jednym momencie. Ja do tej pory tak naprawdę w jednym skupisku nie widziałem tylu e9 naraz. Mają naprawdę zaplecze i części i mają ogromną wiedzę, także ja jestem pełen podziwu dla tego, co oni tam robią. Bardzo mi się to wszystko tam podobało, mógłbym tam zostać naprawdę parę godzin i chętnie z chłopakami bym jeszcze pewnie pogadał, no ale niestety czas goni. Z tego miejsca pozdrawiam od razu Tomka, bo to dzięki niemu, dzięki temu, że mogłem zawieźć jego felgę do chłopaków, mogłem tam zajrzeć i zobaczyć od środka, jak ich firma funkcjonuje i naprawdę jestem mega fajnie zaskoczony.
No teraz zobaczymy, Tomka samochód cały czas jest składany. Mam nadzieję, że niedługo będzie już gotowy do odbioru, bo bardzo chętnie bym się z nim wybrał po odbiór tego samochodu i chętnie bym tą E9 się przejechał. Także w tym roku naprawdę uważam, że będzie się już sporo więcej działo i po prostu ten ubiegły kiepski dla wszystkich rok się już skończył i teraz ruszamy po prostu z kopyta z nową energią. Także do zobaczenia następnym razem. Śledźcie, bo na pewno będą kolejne ciekawe odcinki. Cześć!